Czy kiedykolwiek myślałeś, że to nie świat cię blokuje? Że to nie okoliczności, nie dzieciństwo, nie brak pieniędzy, talentu czy wsparcia. A co jeśli to ty sam nieświadomie boisz się własnego szczęścia? Tak, boisz się być naprawdę szczęśliwy, bo w twojej głowie od lat siedzi cichy głos, który mówi ci: nie zasługujesz, to nie dla ciebie. Jak się za bardzo ucieszysz, coś się na pewno zepsuje, myślisz sobie. I ten głos nie krzyczy, on szepcze. Cicho, konsekwentnie i z każdym dniem zaciska się wokół ciebie wręcz jak pętla. Przez całe życie uczono cię, jak przetrwać, jak się dostosować, jak być grzecznym, cichym, skromnym, jak nie robić problemów, jak nie być zbyt, zbyt głośnym, zbyt pewnym siebie, zbyt emocjonalnym, zbyt radosnym. Ale nikt nie nauczył cię, jak być szczęśliwym, jak znaleźć lekkość życia, jak przyjąć dobro i wręcz nie sabotować go w strachu, że jest za dobre, żeby było prawdziwe. I właśnie dlatego, gdy zaczynasz się układać, gdy zaczyna wręcz, pojawia się napięcie, niewidzialny opór, mechanizm samozniszczenia i nawet nie zauważasz, jak często sam rezygnujesz. <clears throat> Nie oddzwaniasz na przykład, nie odpowiadasz na szanse, zaniżasz swoje potrzeby, odmawiasz sobie wręcz radości, rezygnujesz z wypoczynku, z pasji, z miłości. Wszystko to, żeby nie wyjść poza znane ramy, bo tam, za granicą komfortu, czyha coś przerażającego. Wolność. A wolność to ogromna odpowiedzialność. Wolność to ryzyko. Wolność to koniec wymówek. Czasem wystarczy jedno zdanie. Jedno.
Zasłyszane wręcz w dzieciństwie. Nie zasługujesz. Nie wolno się cieszyć zbyt mocno. Życie to nie bajka, a czasem wystarczy, że widziałeś, jak twoi rodzice nie byli szczęśliwi i przyswoiłeś przekaz. Szczęście to luksus, a ja nie jestem od luksusów, myślisz sobie. I teraz powtarzasz ten schemat. Cicho, ale codziennie. Nawet nieświadomie, bo przecież życie nie może być lekkie. Musi być ciężkie, prawda? Nie. Nieprawda. To cudze przekonania, które ktoś ci wrzucił w głowę, ale te przekonania to nie wyrok. Można je rozpoznać, <clears throat> można je zakwestionować, można je wypisać z serca, tylko najpierw trzeba je nazwać. Dlatego teraz cię proszę, zatrzymaj się, zamknij oczy i zadaj sobie pytanie, czy ja naprawdę wierzę, że zasługuję na szczęście? I nie odpowiadaj od razu. Poczekaj na prawdę, która wypłynie z głębi, bo jeśli czujesz niepokój, jeśli w środku coś się kurczy, to znaczy, że tam jest twoje najważniejsze miejsce, twoja blokada wręcz, twoje dlaczego. Znasz to uczucie, kiedy wszystko zaczyna się układać i nagle robisz coś, co wszystko psuje to. Nie oddajesz projektu, psujesz relacje, rezygnujesz z okazji, bo coś nie pozwala. To coś to nie los, to lęk. Lęk przed szczęściem, przed tym, że coś mogłoby się udać, przed tym, że mógłbyś się poczuć dobrze i nie wiedziałbyś, co z tym zrobić. Bo szczęście to nie stan komfortu, to stan odwagi. Odwagi, by przyjąć, że życie może być dobre. Że może Kochać i być kochanym. Że możesz wręcz. Że możesz robić to, co kochasz i jeszcze za to zarabiać. Że możesz być sobą bez wstydu, bez usprawiedliwienia, bez potrzeby przypodobania się wręcz komukolwiek. Ale żeby tam dojść, musisz przestać walczyć ze sobą. Musisz przestać powtarzać cudze historie. Musisz spojrzeć w lustro i powiedzieć: ja chcę inaczej. I to wcale nie znaczy, że wszystko wrzucisz. Nie musisz wywracać wręcz życia do góry nogami. Wystarczy mały krok, jeden, ale szczery, zrobiony z serca, dla siebie. Może to nie będzie odpoczynek, na który dotąd wręcz sobie nie pozwalałeś. Może to będzie decyzja, by zadbać wręcz o zdrowie, o emocje, o ciało. Może to będzie koniec relacji, która od lat cię niszczy. Może to będzie po prostu jedno zdanie, które wypowiesz na głos. Mam prawo być szczęśliwy. Nikt nie musi ci tego dać. Nikt nie musi zatwierdzić twojego prawa do życia sensem. To jest twoje, od zawsze było. Ale świat ci o tym nie mówi, bo świat chce, żebyś był zależny, żebyś się bał, żebyś był przewidywalny, bo człowiek, który się boi, łatwiej się podporządkowuje. Łatwiej wręcz się sprzedaje, łatwiej się kontroluje. Dlatego największy akt odwagi dziś to pozwolić sobie czuć, czuć radość bez winy, czuć spełnienie bez strachu, czuć wolność bez pytania o zgodę. Oto ty jesteś autorem swojej historii. To ty ją piszesz. Każdego dnia wręcz, każdego. Nawet jeśli dotąd pisałeś cudzym długopisem, czas go odłożyć. Czas wręcz sięgnąć po swój. Nie musisz widzieć całej drogi. Wystarczy, że wiesz, czego już nie chcesz. Wystarczy, że przestaniesz udawać.
Przestaniesz się kurczyć, przestaniesz milczeć i wtedy zaczną dziać się małe cuda. Może pierwszy raz od lat spojrzysz w lustro i zobaczysz tam człowieka. Nie żaden mechanizm, tylko człowieka. Może pierwszy raz zjesz posiłek w ciszy i poczujesz smak. Może po raz pierwszy po prostu się uśmiechniesz. Nie z grzeczności, tylko wdzięczności. Jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli słuchasz tego i coś z tobą się, wręcz coś cię poruszyło, to znaczy, że jesteś gotowy. I nie musisz czekać na żaden znak. Ten moment, ta cisza w tobie, to uczucie to właśnie jest znak, prawdziwe życie. Nie zaczyna się, kiedy wszystko jest poukładane. Zaczyna się, gdy mimo bałaganu w środku wybierasz siebie, wybierasz wolność, wybierasz szczęście. I jeśli boisz się, to dobrze, bo lęk to takie drzwi wręcz, a za nimi jest wszystko, czego pragniesz. Musisz tylko przejść przez nie. Nie przeskoczyć, nie uciec, na pewno nie, przejść z otwartymi oczami, z bijącym sercem, ale iść, bo to jest twoja droga, twoja. I nikt jej za ciebie nie przejdzie, nikt, pamiętaj o tym. Dziękuję, że obejrzałeś mnie do końca. Pamiętaj o łapce i subskrypcji. Do zobaczenia w następnym odcinku.